To już kolejna edycja targów INNOFORM w Bydgoszczy, w których jako firma L P Narzędzia oraz nasz partner biznesowy firma Tool Factory bierzemy udział.
Oferujemy przede wszystkim wydajne rozwiązania w zakresie obróbki skrawaniem. Od narzędzi standardowych po rozwiązania specjalne, przeznaczone do obróbki materiałów trudno obrabialnych.
W tym roku po raz pierwszy prezentujemy dla Państwa urządzenia, które służą nam do pielęgnacji emulsji chłodząco-smarującej w obrabiarkach. Działamy głównie na rynku lokalnym, dlatego bardzo nam zależało, żebyśmy byli bardziej rozpoznawalni na większym obszarze.
Zaprezentowanie naszego asortymentu i naszych aktualnych rozwiązań technologicznych.
Naszym zdaniem spotkania biznesowe na targach mają ogromne znaczenie. Dzięki takim spotkaniom budujemy silne relacje z naszymi klientami.
Relacje bezpośrednie z klientem to przede wszystkim świetna okazja do przekazania naszej wiedzy i przede wszystkim rozwiązywania problemów i zaoferowania odpowiedniego rozwiązania dla klienta.
Największą wartością targów INNOFORM w Bydgoszczy jest ich lokalizacja, dzięki czemu bydgoski przemysł będzie mógł zaistnieć globalnie.
Udział w targach INNOFORM daje szansę przede wszystkim do nawiązania kontaktów biznesowych i poznania najnowszych trendów technologicznych.